Cześć siemanko, witamy Was w kolejnym odcinku Bajkowych Wycieczek. Dzisiaj razem z Januszem idziemy na rower, ale nie jedziemy na zwykłą wycieczkę, bo dzisiaj startujemy w zawodach rowerowych.
I z Piotrkiem.
Jesteśmy w Bardzie, bo dzisiaj tutaj jest otwarcie sezonu rowerowego. Będzie otwarcie też nowej trasy rowerowej, po której zaraz będziemy jechać. Wystartujemy sobie w zawodach. Co prawda nie jesteśmy jakimiś topowymi zawodnikami, ale jest to rajd rowerowy i sprawdzimy, czy damy radę. Janusz, jak nastawienia?
Oczywiście, że damy radę. E, nastawienia takie bardzo mocno pozytywne, adrenalina już fajnie buzuje, tak więc ja już jestem gotowy w zasadzie do działania. Widzę, Piotrek chyba tak samo, więc myślę, że sobie spokojnie na tej trasie poradzimy.
Tak jest.
Trasa wbrew pozorom nie jest łatwa. E, jedno okrążenie, które składa się z ilu kilometrów?
osiem kilometrów, ale jest podjazdowa, jest trochę zjazdów. Byliśmy już rano się przejść, zobaczyć, jak wygląda.
Lekki rekonesans.
Tak. Jest troszkę podjazdów, są zjazdy, jest kamieniście, jest błotniście. Myślę, że będzie bardzo ciekawie.
Będzie dobrze.
Dobra, także my się szykujemy, szykujemy rowery, odbieramy pakiety startowe i ruszamy na trasę.
Oh, you have your way, and it's making me weaken. You and your stardust, walking like that. It's really getting too much, but I can't pull back.
Odebraliśmy numery startowe. Ja mam sto czterdzieści siedem, Janusz sto sześć.
Ja mam sto sześć.
No i idziemy teraz właśnie przypiąć do rowerów. E, powiem Wam, to jest pierwszy raz, kiedy startujemy w zawodach M T B, co?
Tak, pierwszy raz. Ja startowałem spora kariera w rajdach amatorskich, ale to bez porównania naprawdę.
Ja ze swoich rowerowych przygód mam parę zawodów downhillowych, ale M T B będzie to pierwszy raz. Także nowa przygoda, nowi ludzie, nowe trasy i nowe wyzwania.
Nowe otoczenie, damy radę.
Tak jest.
How I try to sleep, but you're deep in my mind. Got a hold of me when
Jest dzisiaj z nami też maszyna.
Siema.
Jak tam przygotowanie?
Bardzo dobre.
Jaka kategoria dzisiaj?
No, w Open M trzydzieści.
Będzie dobrze?
E, dystans szesnaście będzie dobrze.
To super, to powodzenia.
oh, I gotta stay away, but you won't let me.
Jeden. Start!
And no one makes me feel like you do.
Poszły konie po betonie! Dawaj, dawaj!
And no one sets my body on fire, and no one gives me shivers like you.
Startowaliśmy pierwsi. Jedziemy z Szyną i z Januszem. A podjazdowa część.
No one does it better.
And no one makes me feel like you do. And no one sets my body on fire. No one gives me shivers like you. Oh, no one does it better.
Rzutka mi się zepsuła, jedynka mi nie wchodzi. No i zakończyliśmy imprezę. Nie spodziewaliśmy się tego z Januszem, ale zobaczcie, co mamy.
Udało się, udało się. Była naprawdę fascynująca przygoda i niesamowity debiut jak dla nas, nie?
Tak, niesamowity debiut. W naszych kategoriach wiekowych Janusz był na trzecim miejscu.
Piotrek na drugim, więc
Także udało nam się stanąć na pudle. Była niesamowita <clears throat> przygoda, niesamowita zabawa i na pewno jeszcze nie raz spróbujemy. Wystartowaliśmy dzisiaj w barwach Projekt Ziemia Kłodzka Racing Team. Może pomyślimy o czymś więcej.
tak, więc i de- to jest piękny prognostyk na przyszłość w ogóle, taki ten dobry debiut.
Dokładnie.
Więc my jesteśmy bardzo do- zadowoleni z tego wyniku i mam nadzieję, że Wam też się podobały relacje i zobaczycie sobie na naszym kanale.
Tak, dlatego wpadajcie na projekt Ziemia Kłodzka na YouTube, na inne nasze social media, subskrybujcie kanał <coughs> i oglądajcie nas co niedzielę o godzinie czternastej.
Dajcie łapkę w górę.
Gratulacje.
Gratulacje.
Do zobaczenia.